Motorów.
No ja zacząłem bardzo wcześnie od motorowerów, później od zabytkowych motocykli, a teraz to już jest chyba tak siłą, że tak powiem, rozpędu. I bardzo lubię jeździć motocyklem.
A czy pana zdaniem nie jest to zbyt niebezpieczna pasja?
Jeżdżę ponad 25 lat i nie miałem wypadku na motocyklu, także chyba można jeździć normalnie.
A jeździ pan turystycznie czy raczej szybko?
To znaczy nie, raczej jeżdżę turystycznie. Już jak się ma rodzinę, to trzeba się czasami zastanowić.
A jakby pan określił koszty tej pasji?
Trudno powiedzieć, ja praktycznie całe lato przejeżdżam sobie do pracy kilka kilometrów. Trudno powiedzieć, no jest to zbliżone w tej chwili do jazdy samochodem, ale przyjemność jest na pewno dużo większa.
A w takich zlotach jak ten, czy często pan bierze udział?
Jeżeli tylko czas mi pozwala, to staram się.
Gdzie?
No staram się tutaj całe województwo lubelskie, ale najlepsze zloty są raczej daleko stąd. Szkoda, tu jest bardzo mało takich imprez. Powinno być ich więcej.
A jak się dzisiaj podoba?
Bardzo sympatycznie. Dużo znajomych, dużo pięknych motocykli. No, przyjemna atmosfera.
Nie wiem, coś mi na stare lata odbyło. Od jakichś 6 lat już jeżdżę motorem. Koledzy mnie namówili, tacy miłośnicy motocyklów. I wstąpiłem do ich klubu.
Mhm.
To jest klub BMW w Lubartowie. No i jeździmy sobie. Jest fajna <laughs> Friday. Jeździmy po Europie. Jeździliśmy aż do Grecji, do Salonika. No i co jeszcze mogę pani powiedzieć?
A w takich zlotach jak ten, czy często pan bierze udział? W takich zlotach jak ten, czy często pan udział bierze?
Proszę? A tutaj w takich, nie, to dla mnie to mnie to drażni, to uważam, że to jest głupota.
Mhm.
I dlatego jak taki wielki szum był, odpaliłem samochód, przejechałem się, żeby tego nie słuchać.
Aha.
To mnie denerwuje, nie mogę na to patrzeć. To jest według mnie głupota, bo to ja jestem człowiek motoryzacji. Zajmuję się motoryzacją i uważam, że to jest katorga dla silnika. To nie powinno się tak robić. I ja nigdy tego nie robię, dlatego nie lubię to. A bardzo dużo ludziom się tego nie spodobało, bo jak zobaczyliśmy to tych wygłupów, to no, normalnie to taka niechęć jest do takich imprez przez to, że tak się wygłupiają.
A jeszcze bym zapytała o sposób jeżdżenia. U pana jak to jest? Jest pan zwolennikiem jazdy szybkiej czy turystycznej?
Ja jeżdżę Z motocyklem turystycznym. Moja żona jest też bardzo zapalona i razem jeździmy. Dużo jesteśmy w takim klubie, klub Orzeł, klub motorowy Orzeł. I jeździmy na różnych wyjazdach. W czerwcu będziemy też mieli wyjazd na taki rajd. I to jest zorganizowane, fajne ludzie są, nie wygłupiają się jak tutaj. Wszyscy są tacy, podejrzewam, że 50 plus, tak jak ja. No i jest fajnie.
Czy często pan bierze udział w takich imprezach?
O, co tydzień praktycznie, gdzie tylko jest.
A, czyli gdzie na przykład?
No, dzisiaj była w Lublinie Motoweteran, akurat nie byłem, ale tutaj w tamtym roku byłem. To są fajne imprezy, takie zloty motocyklowe.
A jest pan zwolennikiem jazdy szybkiej czy turystycznej?
Nie, bardziej taka spokojna. Tym się tak szybko nie da jeździć. Bardziej spokojnie.
No to ile wyciąga?
Tym najszybciej jechałem 160, a tak w granicach 120.